Wybrańcu, niebo uważnie obserwowało przełom tego roku. I zanim postawiłeś kolejny krok, Bóg musiał do ciebie przemówić, ponieważ pierwsze zadanie nowego sezonu wyznacza kierunek całej podróży, a Bóg nie marnuje początków. W tej chwili niebo nie prosi cię o zrobienie wielu rzeczy. Prosi cię, abyś najpierw zrobił jedną rzecz. Nie chodzi tu o ambicje, szybkość czy udowadnianie czegokolwiek komukolwiek. Chodzi o właściwe ustawienie. Bóg wie, że jeśli fundament jest niewłaściwy, wszystko, co na nim zbudowane, w końcu popęka. Dlatego przed przełomami, przed otwarciem drzwi, przed widocznością Bóg uwalnia instrukcje. I to pierwsze zadanie nie jest małe, ma swoją wagę. Nadaje duchowy ton wszystkiemu, co nastąpi później. To zadanie rzuci wyzwanie twojemu komfortowi, skonfrontuje twoje nawyki i zażąda twojej uwagi. Będzie wymagało posłuszeństwa, gdy zapadnie cisza, wiary, gdy wszystko wydaje się powolne, i dyscypliny, gdy emocje będą się wahać. Ale usłysz to wyraźnie. To, w czym jesteś posłuszny najpierw, Bóg pomnoży później. Wiele osób wbiega w nowy rok, prosząc Boga o wyniki. Ale Bóg zaczyna od prośby o poddanie się. To nie jest kara, to przygotowanie. A ci, którzy potraktują to pierwsze zadanie poważnie, nie będą mieli trudności z rozpoznaniem ręki Boga w późniejszym czasie tego roku. A zanim pójdziemy dalej, jeśli twój duch potwierdza to słowo, zareaguj teraz. Zostaw polubienie pod tą wiadomością jako znak twojej zgody. Zasubskrybuj, aby nie przegapić kolejnej instrukcji, którą uwolni niebo. Wpisz w komentarzu swoje miasto i naród, abyśmy mogli zobaczyć, gdzie Bóg wzbudza zdyscyplinowane i posłuszne serca na całej ziemi. A do tych, którzy nas wspierają i sieją w to słowo, czy to poprzez link przypięty w sekcji komentarzy, czy funkcję super podziękowanie, zrozumcie jedno. Nie jesteście tylko darczyńcami, jesteście współpracownikami. Jesteśmy partnerami w tym boskim zadaniu. Wasze ziarno nie jest rutyną, jest proroczym tak. Mówicie, Panie, nie zignoruję pierwszej instrukcji, a niebo odpowiada na tego rodzaju postawę. Teraz zostań ze mną. Nie przewijaj dalej, ponieważ w najbliższych chwilach odkryjemy, czym właściwie jest to pierwsze zadanie, dlaczego Bóg nalega na nie przed czymkolwiek innym i jak ciche posłuszeństwo otworzy to, o co inni wciąż głośno się modlą. To nie jest tylko początek wiadomości. To początek twojego kierunku.
Zanim Bóg poprosi cię, abyś cokolwiek zrobił, prosi cię o zajęcie właściwej pozycji. Niebo zawsze bardziej troszczy się o to, gdzie stoisz, niż jak szybko się poruszasz. Działanie bez właściwego ustawienia prowadzi do wyczerpania, ale zajęcie pozycji z Bogiem prowadzi do trwałego postępu. Bóg nie pogania cię do działania, dopóki twój fundament nie jest stabilny. Pismo naucza nas: szukajcie najpierw Królestwa Bożego i sprawiedliwości Jego, a wszystko inne będzie wam dodane. Ewangelia Mateusza sześć trzydzieści trzy. Ten werset nie jest hasłem motywacyjnym. Jest to boska zasada, która rządzi duchowym porządkiem. Bóg ustanawia priorytety, aby pokój i zaopatrzenie płynęły naturalnie, a nie na siłę. Zwróć uwagę na tę kolejność, ponieważ objawia ona mądrość Boga. Szukaj najpierw, a potem rzeczy będą dodane. Bóg nie dodaje przed właściwym ustawieniem i nie błogosławi nieporządku. Kiedy królestwo jest na pierwszym miejscu, wszystko inne znajduje swoje właściwe miejsce. Ten porządek chroni cię przed zabieganiem o rzeczy, które miały podążać za tobą. Wiele osób odwraca ten porządek, nie zdając sobie z tego sprawy. Gonią za wynikami, uznaniem i rezultatami, mając nadzieję, że Bóg pobłogosławi ten pościg. Ale w tym roku Bóg zaprasza cię do czegoś głębszego. Do życia, w którym właściwe ustawienie zastępuje lęk, a posłuszeństwo zastępuje presję. Pole bitwy tego roku nie znajduje się na zewnątrz ciebie, jest w tobie. Wiele osób traci energię na walkę z zewnętrznymi przeciwnościami, ignorując te wewnętrzne, które po cichu kształtują ich kierunek. Ale Bóg zaczyna tam, gdzie zaczyna się wpływ, w umyśle. To, co kontroluje twoje myśli, w końcu kontroluje twoje wybory, reakcje i oczekiwania. Biblia mówi, bo jak człowiek myśli w sercu swoim, taki jest. Księga Przysłów dwadzieścia trzy siedem. Ta prawda objawia, że tożsamość kształtuje się wewnątrz, na długo zanim wyrazi się na zewnątrz. Twoje życie nigdy nie wzniesie się powyżej poziomu twojego myślenia. Zadaniem na ten rok jest odnawianie umysłu codziennie, a nie tylko od święta. Bóg nie tylko zmienia twoją sytuację. On uaktualnia twoje postrzeganie. Bądź gotowy. Bóg rozpoczął swoje dzieło. Pomódlmy się teraz tą modlitwą wiary razem, jako jedna rodzina. Ojcze Niebieski, Przedwieczny, Alfo i Omego. Boże, który mówisz, zanim zapytamy, i działasz, zanim zrozumiemy. Stajemy przed Tobą teraz z drżącymi sercami, otwartymi duchami i poddanymi duszami.
Ojcze, uznajemy ten święty moment. To nie jest zwykły czas. To nie jest tylko kolejna modlitwa. To boskie przecięcie nieba i ziemi. Ty jesteś tym, który przyprowadził tutaj każdego wybrańca. Ty zaaranżowałeś ten moment. Niech Twoja obecność przesyci tę atmosferę. Niech Twój ogień spadnie na nowo. Niech runie każdy mur. Niech każde serce zmięknie. Niech każdy umysł się przebudzi. Ogłaszamy teraz, że nikt, kto słucha tej modlitwy, nie wyjdzie stąd taki sam, jaki przyszedł. Panie, dotknij najgłębszych miejsc ich serc. Tam, gdzie osiadło zniechęcenie, wlej nadzieję. Tam, gdzie opóźnienie zasiało wątpliwość, uwolnij pewność. Tam, gdzie znużenie osłabiło ich wiarę, przywróć siłę. Twoje słowo mówi, że jesteś blisko tych, którzy mają złamane serce. Więc przybliż się teraz. Ulecz rany, których czas nie zdołał uleczyć. W imieniu Jezusa uciszamy każdy konkurencyjny głos. Niech Twój głos stanie się wyraźny, mocny i niezaprzeczalny. Odnów ich umysły, o Boże. Zmyj stare myślenie. Wymaż ograniczające przekonania. Zburz warownie umysłu ukształtowane przez przeszłe porażki. Ogłaszamy, że ten rok odpowie na właściwe ustawienie. Ten rok odpowie na posłuszeństwo. Ten rok wyda owoc. To, co zacząłeś, Ty dokończysz. To, co wypowiedziałeś, Ty wykonasz. Oddajemy Ci całą chwałę. Oddajemy Ci całą cześć. W potężnym, niezrównanym i niepowstrzymanym imieniu Jezusa modlimy się. Amen. Jeśli ta wiadomość dotknęła Twojego serca i chciałbyś wesprzeć naszą misję szerzenia Słowa Bożego, link znajdziesz w przypiętym komentarzu poniżej. Żaden dar nie jest zbyt mały. Dziękujemy za partnerstwo z Bogiem w tym ważnym dziele.